Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 6 luty. Ja nazywam się Joanna Flis i prowadzę dla Was tego dzisiejszego Power Walka. Jak widzicie, we mgle, jak zwykle w województwie zachodniopomorskim, tym razem. I mamy temperaturę minusową, mglistą, dość nieprzyjazną jak na spacerki, ale spacerów nie odpuszczamy. Chodzimy codziennie 6:15 po to, żeby być zdrowym, żeby być szczęśliwym, żeby zaczynać dzień od rzeczy, które nas nastrajają pozytywnie, które nas motywują, które nas, słuchajcie, rozwijają. Między innymi z tego powodu właśnie powstał projekt PowerWalk i między innymi z tego powodu w tym projekcie PowerWalk jestem już drugi rok. Właśnie po to, żeby inspirować Was, ale też samą siebie do codziennej aktywności fizycznej, codziennego ruchu, do sięgania po to dobrodziejstwo, jakim jest właśnie spacer, świeże powietrze, jeżeli macie świeże powietrze, ruch, kontakt z innymi ludźmi, ale też z inspirującymi treściami. Jak pomyślimy sobie o tych 20 minutach spaceru, mam nadzieję, że chodzicie codziennie, przynajmniej na te 20 minut na podwórko, to możemy spokojnie wymienić w tych 20 minutach przynajmniej 5 takich życiodajnych substancji, które się dzięki temu spacerowi pojawiają. Słuchajcie, po pierwsze jest to aktywność fizyczna, czyli ruch, czyli coś, co nasze ciało po prostu najbardziej na świecie lubi. Czekajcie, musimy zrobić tutaj wymieniankę. Coś, co nasze ciało najbardziej na świecie lubi. Po drugie jest to świeże powietrze, czyli coś, czego nasze płuca potrzebują, ale też nasz organizm potrzebuje. To zimowe wcale nie jest takie złe, ponieważ ono jest rozbudzające i pobudzające. Po trzecie to jest kontakt z innymi ludźmi, to, że tworzymy pewną społeczność, to, że w tej społeczności wzajemnie się wspieramy w tym właśnie nawyku codziennego spacerowania, to, że zaczynamy powoli się rozpoznawać, mieć takie pewne poczucie przynależności do określonej grupy i społeczności. To jest bardzo życiodajna energia, bo tego potrzebuje nasza psychika, ale oczywiście też nasze ciało. Poczucie przynależności jest tym, co sprawia, że czujemy się w świecie bezpieczniej, czujemy się bardziej adekwatnie, czujemy się u siebie i na miejscu. Po czwarte to są treści. Treści, które są rozwijające. Bardzo od tego, co wkładamy do głowy, zależy jakość. Słuchajcie, musimy tu przejść. Bardzo od tego, co wkładamy do głowy, zależy jakość naszego życia. Jeżeli pakujemy się takimi treściami, które nas przerażają, niepokoją, obniżają nasz nastrój albo sprawiają, że przestajemy wierzyć w siebie, w świat, w sens tego wszystkiego, co nas otacza, to zdecydowanie trudniej nam się żyje niż wtedy, kiedy właśnie karmimy się treściami rozwijającymi, budzącymi nadzieję, dającymi nam jednak jakiś background do takiego przekonania, że życie jest fajnym doświadczeniem, na które mamy jakiś wpływ. No i piąta rzecz to regularność, czyli coś, co nasze ciało bardzo lubi, za co nam się odwdzięcza. Regularny rytm okołodobowy, regularne chodzenie spać, regularne wstawanie o określonych godzinach. To jest coś, za co nasze ciało będzie nam wdzięczne, więc popatrzcie, z łatwością jestem w stanie w tych 20 minutach znaleźć przynajmniej 5 takich życiodajnych sił, energii, które dzięki power walkom pojawiają się w naszym życiu. A pewnie gdybym intensywnie zastanowiła się nad korzyściami wynikającymi właśnie z takiego stylu życia, znalazłabym ich jeszcze, jeszcze więcej. Ja Wam w czwartki opowiadam o uważności i o tym, dlaczego bycie tu i teraz, bycie uważnym, ćwiczenie swojego umysłu jest dla nas takie korzystne. Zachęcam Was co tydzień do tego, żebyście wprowadzili do swojego życia jedną z technik uważnościowych, przetestowali, jeżeli Wam służy, to wzięli dla siebie, a jeżeli Wam nie służy, to puścili dalej i nie zaśmiecali sobie głowy, bo między innymi na tym też uważność polega, że sprawdzamy wszystko to, co nam świat podsuwa, jeżeli wydaje nam się to zasadne, ale też odpuszczamy, tak? Wtedy, kiedy nie widzimy korzyści, nie widzimy efektów, robimy miejsce na, słuchajcie, nowe. Ale ja dzisiaj trochę o czymś innym <laughs> przy drugim wstępie. Dzisiaj przyszłam Wam opowiedzieć o tym, co nam na pewno w uważności bardzo przeszkadza. I tradycyjnie w styczniu, wiem, że teraz jest luty, ale tradycyjnie w styczniu zachęcam ludzi do tego, żeby podjęli takie wyzwanie trzeźwościowe, to znaczy, żeby spróbowali w swoim życiu pozbyć się tego, co po prostu im szkodzi i sprawdzić, jak to życie będzie wyglądało, kiedy nie będzie właśnie pełne rzeczy, które ograniczają naszą uważność i nasze bycie w świecie. I najczęściej w styczniu opowiadam, z roku na rok opowiadam o abstynencji od alkoholu jako takim pierwszym, najważniejszym krokiem, który możemy dla siebie zrobić po to, żeby już teraz, natychmiast, szybko, na przestrzeni tygodnia, dwóch, trzech, poczuć się ze sobą i ze swoim ciałem zdecydowanie lepiej. W tym roku, w styczniu, jakoś nie miałam na to przestrzeni w różnych projektach, w których jestem i zarówno tu, i w moim własnym podcaście Madame Monday opowiadałam o rzeczach zupełnie innych. I chciałabym to nadrobić, to znaczy wydaje mi się to szalenie ważne w kontekście mówienia o zdrowiu, w kontekście mówienia o uważnym umyśle i o tym, że my możemy tym umysłem jakoś, słuchajcie, zarządzać, to znaczy zarządzać światłem uwagi tego umysłu. W kontekście tego, że my możemy przywiązywać się do jakichś myśli albo się do nich nie przywiązywać, że możemy, słuchajcie, przyglądać się swoim uczuciom, ale nie dać się zmieść im z powierzchni ziemi. W tym kontekście właśnie abstynencja od wszystkiego, co zaburza naszą zdolność samoregulacji, jest kluczowa. To znaczy jest małe prawdopodobieństwo, że możesz ćwiczyć medytację, uważność, że możesz zdrowo się odżywiać i nawet regularnie spać. Jest małe prawdopodobieństwo, że pijąc przy tym regularnie alkohol, sięgając po substancję, która jak trochę takie, wiecie, pierwsze domino, które pchniesz, zaburza wszystko to, co dotychczas sobie ułożyłeś, ułożyłaś, żeby wypracować jakąkolwiek uważność. Działanie alkoholu jest wielopoziomowe. Ktoś, kto nigdy się nad tym nie zastanawiał, bardzo często też nie łączy tych kropek pomiędzy własnym na przykład lękiem, niepokojem, rozproszonym umysłem, własnym smutkiem albo takim po prostu zwykłym zmęczeniem fizycznym. Nie łączy tych kropek między tym, a częstotliwością używania substancji psychoaktywnych. Ja jak pracowałam na oddziale odwykowym, to z pewnością nauczyłam się jednego. Ludzie z wielkim oporem łączą to, co lubią, z efektami tego, co lubią w swoim własnym życiu. To znaczy bardzo często jest tak, że ludzie są w stanie oskarżyć wszystko swoje gorsze samopoczucie. Swój wiek, swoją rodzinę, świat, okoliczności życia, w jakich przyszło im żyć. Są w stanie oskarżyć wszystko o to, że są impulsywni, sfrustrowani, Smutni, zmęczeni, chronicznie zmęczeni, wypaleni zawodowo, są w stanie oskarżyć wszystko, ale nie alkohol. Najczęściej ten alkohol, czy papierosy, które ludzie palą, czy na przykład inne substancje psychoaktywne, takie jak marihuana, czy na przykład leki uspokajające brane w nadmiarze, benzodiazepiny brane w nadmiarze, oczywiście niezgodnie z zaleceniami lekarza, mają specjalną, szczególną ochronę. Najczęściej nawet jak ludzie są na oddziale odwykowym, to na pytanie, jaka jest moja kondycja, odpowiadają, że są zmęczeni, zestresowani, właśnie sfrustrowani, impulsywni, agresywni i właśnie dlatego sięgają po te substancje, bo te substancje mają szczególną moc w ich życiu wyciszania ich, regulowania im nastroju, wyznaczania rytmu czasu wolnego, że to właśnie dzięki tym substancjom mają odrobinę radości w życiu. Często jest tak, że ludzie uzależnieni są bardzo przygnębieni, to znaczy to, co kiedyś ich rozweselało, czyli alkohol, szybko staje się, słuchajcie, w przypadku nałogu czy nadużywania nawet ryzykownego sięgania po te substancje, szybko staje się taką substancją, która nie przynosi już satysfakcji. Zaczyna się pasmo właśnie niezadowolenia i frustracji w życiu, która często jest mylona właśnie z egzystencjalnymi wątpliwościami. No więc słuchajcie, przepraszam Was, ale muszę sobie tylko tutaj sznuróweczkę zrobić. Więc mimo takich skutków picia alkoholu, ludzie, którzy już go piją w nadmiarze i używają, nauczyli się go już używać w taki sposób, który daje im iluzję relaksu, daje im iluzję właśnie jakiegoś odpoczynku czy wyciszenia, tacy ludzie bardzo długo robią wszystko, żeby nie połączyć tych kropek, nie? Pomiędzy tym, jak się czują, pomiędzy tym, w jakiej są kondycji, pomiędzy tym, jaki mają stosunek do własnej pracy czy do własnej rodziny, a tym, w dużym skrócie, jak się prowadzą, tak? A tym, jaką mają higienę dnia codziennego. Czasami zajmuje to ludziom całą pracę odwykową, czyli 8 tygodni, żeby połączyć te kropki na oddziale i zauważyć, ojej, czyli to jest tak, że alkohol jest przyczyną tego mojego gorszego samopoczucia, a nie skutkiem, tak? Ojej, czyli ja próbuję gasić pożar ogniem, tak? Czyli ten alkohol jest jak ogień, którego ja dolewam do ognia, bo wydaje mi się, że on pomoże mi w czymkolwiek. A czasem jest tak, że ludzie muszą trafić drugi, trzeci, czwarty, 10. raz na oddział odwykowy, żeby połączyć te kropki pomiędzy tym, jak żyją, jak często sięgają po substancje zmieniające pracę mózgu, a jak się czują. Poza lekami wypisanymi przez lekarza psychiatrę i zażywanymi zgodnie z instrukcją zażywania, żadna substancja psychoaktywna brana, słuchajcie, czy w ogóle substancja zmieniająca pracę mózgu, może nawet nie tylko psychoaktywna, bo są różne, żadna substancja zmieniająca pracę mózgu brana na własną rękę, w zależności od nastroju, która zastępuje nam samoregulację i samokontrolę, nie będzie dla nas na dłuższą metę dobra. To znaczy, to są nasze fantazje ludzkie, że my możemy znaleźć skrót, że możemy pójść tą drogą na skróty, znaleźć coś, co nie wymaga wysiłku, co możemy regularnie wprowadzać do naszego ciała, żeby czuć się lepiej. To jest iluzja, której ulega mnóstwo osób na całym świecie i kondycja, w której w tej chwili są ludzie, jest też trochę odpowiedzią na to, jak żyjemy, bo spójrzcie, z jednej strony są ludzie uzależnieni od alkoholu, z drugiej strony ludzie, którzy są uzależnieni od nowych technologii, z jeszcze innej strony mamy ludzi, którzy są uzależnieni od leków uspokajających, od różnego rodzaju substancji uspokajających. Z jeszcze innej strony mamy ludzi uzależnionych od nikotyny, od e-papierosów, czyli tych narzędzi, które wydają się solidnie protezować, słuchajcie, naszą samoregulację i samokontrolę. I te działania najczęściej są skazane na potężne konsekwencje, których właśnie my nie zauważamy. W kontekście uważności nie ma mowy o uważnym umyśle. Jeżeli nasz umysł, nasz mózg szuka czegoś, co zmieni jego naturalny sposób działania i nas po prostu odłączy. Substancje psychoaktywne to są depresanty, głównie alkohol to jest depresant. On oczywiście nas otumani, on oczywiście nam da takie złudne poczucie, że coś tutaj nas puściło, że coś tutaj się wydarzyło takiego, że my wyredukowaliśmy nasz stres czy nasze napięcie, ale na dłuższą metę to jest depresant, to jest substancja, która sprawi, że ty jutro, pojutrze, po pojutrze będziesz mieć obniżony nastrój i będziesz potrzebował, potrzebowała zewnętrznej stymulacji pod postacią właśnie tych substancji, żeby poczuć się lepiej.
Dlaczego taki przydługi wywód na temat nałogów w kontekście uważności? Dlatego, że tych dwóch stylów życia się nie da pogodzić. Tak jak nie da się pogodzić stylu życia osoby, która uprawia aktywność fizyczną, ze stylem życia właśnie skoncentrowanym na karmieniu nałogów, tak? Nie da się pogodzić zdrowego odżywiania z codziennymi wieczornymi paskudnymi przekąskami pełnymi soli, jakiegoś tłuszczu. Nie da się pogodzić zdrowego rytmu okołodobowego z codziennym sięganiem po piwo wieczorem. Nie da się. Są to rzeczy, które nie idą ze sobą w parze. A jak znam ludzi i znam ich rozterki życiowe, to najczęściej naszym największym wyzwaniem jest to, że próbujemy sparować to, co się po prostu wzajemnie znosi, tak? Czyli ludzie cały dzień utrzymują jakieś zdrowe nawyki, nawadniają się, jedzą zdrowo, chodzą na spacery, a potem wieczorem w jedną godzinę potrafią to zrujnować, tak? Zrujnować efekty ciężkiego treningu, zrujnować efekty zdrowej diety, zrujnować efekty pilnowania właśnie tego, aby nie podążać za katastroficznymi myślami, aby nie podążać za rozpamiętywaniem przeszłości. Bardzo szybko sobie to odbieramy, bo próbujemy łączyć to, co niepołączalne. I chyba jednym z najtrudniejszych właśnie wyzwań dla osób, które chcą żyć uważnie, chcą żyć zdrowo, jest podjęcie decyzji, że to ma swoje konsekwencje. Nie tylko właśnie w takiej postaci, że sięgać będę po ruch, dietę i ćwiczenia, dzięki którym ja mogę lepiej zrozumieć pracę mojego umysłu, a nawet ją poprawić, zyskać na nią wpływ, ale podjęcie decyzji, że zdrowy styl życia oznacza porzucenie tych niezdrowych skrótów, do których nas zaprasza świat, tak? Czyli w pierwszej kolejności oznacza to zrezygnowanie właśnie z alkoholu, zrezygnowanie właśnie z leków, które nie są przepisane przez specjalista, zrezygnowanie z nikotyny, zrezygnowanie z przesiadywania do nocy przed telewizorem, czy przed komputerem, czy przed telefonem. To jest sprzątanie. Takie sprzątanie jak wtedy, kiedy ma przyjść wiosna, a my postanawiamy właśnie, słuchajcie, wysprzątać cały dom, pomyć wszystkie okna, zmienić pościel, bo czujemy, że dopóki nie wprowadzimy nowego porządku w przestrzeni, w której żyjemy, to nie poczujemy tej wiosennej aury. Dlatego to jest takie ważne. Jeżeli chcesz pracować nad uważnością, nie zrobisz tego z poziomu nałogowych zachowań. To się po prostu nie uda. Wszystko, co wypracujesz, z każdym kolejnym piwem, każdym kolejnym prosecco, bo to jest bardzo popularny alkohol w naszym kraju, niwelujesz, cały czas wracasz do punktu wyjścia. Musisz wykonać znowu masę roboty, żeby doprowadzić się do dobrego stanu i emocjonalnego, i takiego poznawczego, i takiego związanego z uważnością. Już nie mówiąc o tym, że nasza motywacja jako ten główny motor napędowy do tego, żeby, słuchajcie, dbać o siebie, bardzo dostaje po dupie wtedy, kiedy my używamy tego typu skrótów. Życzę Wam dzisiaj, jak widzicie, u mnie dzisiaj taka pogoda, że byłam w stanie chodzić tylko pomiędzy mrówką, kikiem, a biedronką, bo jest po prostu duszno, ciężko, mokro i ciemno, na tyle mgliście, że nie da się nigdzie za bardzo pójść. Ale życzę Wam dzisiaj udanego dnia, uważnego i przede wszystkim trzeźwego. Trzeźwego nie tylko stycznia, który już minął, ale trzeźwego lutego, marca, kwietnia, bo nie chodzi o to, żeby zrobić suchy styczeń, chodzi o to, żeby trzeźwo żyć. Trzymajcie się, zapraszam Was jutro do kolejnych power walków i w przyszłym tygodniu na spacer ku uważności. Pa, pa. Wiecie, co się tutaj